Jak wam poszedł egzamin, jak wrażenia?
Ogólnie wszystko w porządku, nie było takie trudne, <laughs> więc myślę, że będzie dobrze.
Co sprawiło wam problem?
No, jak dla większości pewnie rozprawki <laughs> najgorsze.
Coś o ciekawości, tak?
Tak, tak. Ale ogólnie w, mia- w miarę dobrze poszło.
Myślałam, że będzie trudniejszy, ale nie był aż taki trudny, jakoś dałam radę.
Nie był taki trudny.
Część osób mówi, że z rozprawką miały, były jakieś kłopoty, że była dosyć...
Ponieważ temat nie był taki zbytnio przygotowany do takich lektur, my opracowaliśmy, ale ogólnie trzeba było się po prostu pomyśleć. A argumenty zawsze można znaleźć.
Łatwy był. Łatwy.
Rozprawka też nie sprawiła problemu?
Nie.
Myślę, że raczej chyba nie, chociaż no przyznaję, że trzeba było jednak trochę pomyśleć.
Trzeba było trochę pomyśleć, a już później to już wszystko z górki.
A ta część pierwsza, historia W O S?
Nie, historia W O S była w miarę, w miarę, w miarę, nie najgorsza. Nie, nie zaskoczyło tak strasznie.
No, trudno mi określić, bo w większości przerabialiśmy ten materiał, no ale mam nadzieję, że chyba w naszej szkole akurat dobrze to poszło.
A jak nastrój przed jutrzejszą częścią?
Bardziej się stresujemy, bo będzie część matematyczna, a w piątek jeszcze angielski to.
Raczej jak ktoś uczył się te trzy lata i powtarzał materiał, to raczej myślę, żeby no dobrze będzie mu szło.
Myślę, że tro, trochę na pewno, no bo jednak dosyć dużo tego było, no i <laughs> trzeba będzie opanować to wszystko.
A no, z, z matmy myślę, że też dobrze pójdzie, no co tam.
No, może być trudniej, nie powiem, może być
No może, ale wystarczy się pouczyć trochę.
Jakie macie plany? Jeśli wszystko pójdzie po waszej myśli, y, jakie szkoły średnie wybieracie?
Raczej ja na pewno wybieram się do liceum, no i mam nadzieję, że moje marzenie zostanie spełnione.
Ja również do liceum, myślę.
Jakieś konkretne?
Raczej chyba zastanawiamy się nad trzecim liceum w Suwałkach.
Mhm, tak.
Tak myślałam Z S T, te procesy graficzne.
Stają sobie na liceum, raczej pierwsze. Na klasę prawdopodobnie biologiczno-chemiczna.
Jeszcze o tym nie myślałem. Myślę, jest jeszcze czas.